Jakie to przeboje? To złote przeboje. Radio Złote Przeboje.
Radio Złote Przeboje.
Ma siłę, o której nie wiedział. Szansę na miłość, której się nie spodziewał. Ma kilku przyjaciół i miliony wrogów. John Carter. W kinach w trzy D.
To pan Karol. Ostatnio jakiś przygaszony. Już sam nie wie, gdzie pójść, by kupić najtaniej. A wystarczy wejść do sklepu obok. Aro. Bierz w ciemno w najbliższym sklepie.
To dla mojego sąsiada, za to, że tak chętnie pokonuje schody, które są dla mnie nie lada wyzwaniem.
To dla nauczycielki Tomka, za to, że poświęca swój czas, by pokazać mu, że matematyka może być jednak przyjemna.
To dla mojej koleżanki, za to, za to, że jest kimś znacznie więcej i że jestem szczęśliwa, że po prostu jest.
Do tej pory dobrzy kierowcy mieli sześćdziesiąt procent zniżki.
Ale w ProAma doceniamy bezszkodowych kierowców.
I dajemy im aż siedemdziesiąt procent zniżki na A C i O C. Zadzwoń do mnie osiemset piętnaście osiemset piętnaście osiemset piętnaście lub odwiedź dobrego agenta. Zespół ProAma. Specjaliści do spraw ubezpieczeń. osiemset piętnaście osiemset piętnaście osiemset piętnaście. Zapytaj doradcę o zniżkę.
Studentki z Gdańska, Michałki z Wawelu.
Przyjaciółki z Wrocławia, Michałki z Wawelu.
Jola z Warszawy, Michałki z Wawelu.
Znane ze smaku.
Michałki z Wawelu. Chłopaki z Katowic.
Michałki z Wawelu.
Program sponsoruje operator sieci T-Mobile, znany ze swojej oferty smartfonów.
Milagros, wiesz, że kocham cię nad życie. Dlatego nie potrafię już dłużej ukrywać przed tobą prawdy. Spójrz na mnie, błagam cię. Wyznaj mi wreszcie tę okrutną prawdę. Caramba. Nie jestem ojcem naszego syna, Pablito. Jego prawdziwym ojcem jest...
Chcesz wiedzieć, kto jest prawdziwym ojcem Pablito? Przełącz się na bezpłatną naziemną telewizję cyfrową. Do odbioru wystarczy dekoder S T B lub telewizor z M P E G cztery.
Rancho powraca w wielkim stylu.
Nie no, jak lufy nie walnę, to normalnie padnę jak długi na progu tego Senatu.
I od razu zaskoczy zmianami.
Jedna ławka była, było wiadomo gdzie siąść, a teraz?
Wypowiedzenie złożę i koniec!
Poseł jakiś? Jaki? Co poseł? Senator Rzeczpospolitej.
Ogłaszam przerwę na telewizji.
Premierowy odcinek kultowej polskiej komedii Rancho. Dziś o dwudziestej dwadzieścia.